Witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku zajmę się wymianą szybki w takim oto telefonie. To jest dokładnie Samsung M dwanaście, jego bliźniaczym modelem jest Samsung A dwanaście, tylko że z mniejszą baterią, ten ma baterię większą. Szybki mają identyczne, także cóż, przystępuję do pracy. Sprawdźmy dotyk i wyświetlacz, czy wszystko jest w porządku. Szybka jest popękana, natomiast wyświetlacz wyświetla obraz na całej powierzchni prawidłowo, nie ma żadnych przebarwień, kolorowych plam, pasów, nic z tych rzeczy. Także pacjent nadaje się do wymiany szybki. I jak widać, dotyk, wyświetlacz działają w stu procentach, także można przystępować do pracy. Pierwsze co, wyłączę urządzenie. Tacka na kartę SIM. Bardzo fajnie, bo telefon nie jest klejony, tylko jest plastikowa klapka, w związku z czym powinno pójść nieco szybciej. Ok, klapka nam się poddała. Ten włącznik mi się przyda do testowania w trakcie naprawy, także sobie go odepnę, odłożę na bok. No i przystępuję do rozkręcania telefonu. Najpierw górna część. Górną część możemy zdjąć. Bateria, włącznik i taśma od wyświetlacza. Tyle by było na górze. No i mamy dolną część. I tutaj jest taśma, jakby płytkę dolną z płytką górną łączy taśma i generalnie łączy wyświetlacz. Tutaj jak widać troszeczkę jest ubrudzony, więc przetrzemy.
Te elementy na razie nie będą mi potrzebne. No i póki co muszę umieścić telefon na podgrzewaczu, tak aby klej między modułem wyświetlacza a ramką telefonu był bardziej miękki i podatny na wyklejenie właśnie modułu wyświetlacza z ramy telefonu. Temperatura prawidłowa, także zaczynamy ogrzewanie. Po kilku minutach urządzenie wydaje się być dość ciepłe, aby móc spróbować powalczyć z klejem, który trzyma moduł wyświetlacza do korpusu telefonu. No i właśnie zacznę to dokładnie robić. Tutaj troszeczkę go poosłabiam. Raz one trzymają mocniej, raz trochę słabiej. Generalnie kiedyś trafiła mi się A dwanaście, którą wyklejałem no długo, długo. Chyba kilka godzin nawet ją męczyłem, ale w końcu wyświetlacz wyszedł nieuszkodzony, bo nie sztuką jest wyjąć wyświetlacz, tylko sztuką jest wyjąć wyświetlacz tak, aby wyświetlacz nadawał się do dalszej regeneracji. Ok, tutaj już powinienem dać radę wejść czymś cieńszym. Wezmę sobie taką folijkę. I tutaj ważne, żeby trafić między cały wyświetlacz a korpus telefonu, a nie na przykład w warstwy podświetlania, bo to jest jeden z nielicznych Samsungów, który nie ma wyświetlacza OLEDowego, tylko ma zwykły I P S z warstwami podświetlania, które jest bardzo łatwo uszkodzić, zalać czy coś. Dlatego też na przykład tak jak w filmiku w A czterdzieści, gdzie podlewałem alkoholem wyświetlacz, żeby łatwiej się go wyklejało. W tym przypadku nie mogę tego zrobić, ponieważ uszkodzę warstwy podświetlania i wyświetlacz będzie nadawał się do wyrzucenia. Wspomogę się trochę hot airem.
Mamy to. Wyświetlacz wyklejony. No teraz warto by było sprawdzić, czy działa. Twardy zawodnik z niego był, przyznaję. Nie muszę tak to przytykać całej klapki, tylko wystarczy, że sam włącznik i będę mógł uruchomić sobie telefon. Uwaga, uwaga. Jest Samsung. Jest dobrze. Chyba działa. Taki przeciwnik. Alkoholem go nie można osłabić, tylko temperaturą. I to też, i to też z umiarem, bo można bardzo łatwo przegrzać, pojawiają się fale różne na podświetlaniu, także szczególnie na białym tle widoczne. Za dużo temperatury się da. Dla wyświetlacza I P S przy wyklejaniu pojawiają się takie, takie fale Dunaju. No dobra, jak widać stan wyświetla, wyświetlacza nie uległ pogorszeniu żadnemu, także można przystąpić do dalszego etapu pracy, czyli oddzielania szyby od wyświetlacza. Wyłączymy urządzenie. Musiałem zrobić małe cięcie, rozładowała mi się bateria w jednym z urządzeń nagrywających. Odpinamy bateryjkę i już wychodzi nam ładnie wyświetlacz. Tym na razie się nie będziemy zajmować. Przystąpimy teraz do oddzielania szybki od wyświetlacza. Tutaj ten stary klej w rogach usunę. Umieszczę telefon na podgrzewaczu z powrotem, właściwie już teraz sam wyświetlacz i kawałkiem tej folijki będę starał się trafić w warstwę między szybką a wyświetlaczem, dokładnie w klej między szybką a wyświetlaczem. No dobra, i słuchajcie, korzystając z tego, że mam mikroskop z kamerką, mogę wsunąć te folijki właśnie pod mikroskopem, to wtedy wiem, że dokładnie trafiam w to miejsce, w które, w które mam trafić.
Jak najbliżej szybki, przy samej szybce. Jak widać, tutaj już troszeczkę klej puszcza. Jeszcze troszeczkę podgrzeję. No i pora na drugą stronę. Tu też jak widać klej puszcza. No dobra. Mikroskop już nie powinien być potrzebny. Troszeczkę głębiej tymi folejkami wjadę, żeby przypadkiem tam nie wypadły. No dobra, foliki wprowadzone, łatwiej później będzie prowadzić drut, nic nie powinno się wydarzyć. Ok, teraz przyszedł czas na przyklejenie taśmy klejącą, klejącej na taflę szybki, tak aby szybka została w miarę w jednym kawałku, ponieważ w tym momencie ona się trzyma na kleju, ale kiedy ją odseparuję, kiedy odseparuję szybkę od wyświetlacza, ta szybka po prostu mm, może się rozpaść na drobne kawałki, czego chcielibyśmy uniknąć, żeby proces separacji w miarę sprawnie przebiegł. No dobra, mam taśmę klejącą, więc pora przystąpić do zaklejania tej szybki. Dobra, tak zaklejona szybka powinna w zupełności wystarczyć, także teraz przenosimy się do podgrzewacza i na podgrzewaczu, właściwie separatorze, na separatorze będziemy oddzielać szybkę od wyświetlacza. Wyświetlacz jest zdjęty. Tutaj jak widać cały klej praktycznie został na wyświetlaczu. No i teraz pozostaje tylko ten klej oczyścić i przyklejać nową szybkę. No dobra, słuchajcie moi drodzy, sprawdzimy jeszcze ten wyświetlacz przed czyszczeniem. Znowu podepniemy go do telefonu. No i ruszamy. Dobrze podpiąłem taśmę? To dziwne. Taśma nie podpięta.
No uwaga, bo tutaj troszeczkę, troszeczkę mnie pan zdenerwował. Raczej nie powinno się zdarzyć coś takiego, żeby z dotykiem coś było nie tak. No jasne, nie dopiąłem do końca taśmy. Uff. <laughs> Ależ on pięknie świeci. Zobaczcie. W kamerze to może troszkę inaczej widać, ale cały na szaro. <laughs> To oczywiście klej, także tutaj nie będzie problemu, ale dla formalności już sprawdźmy ten dotyk. Jasne, wszystko jest elegancko. Wyłączamy go. Mamy wyłączonego. Bateryjka, włącznik, taśma, taśma. I teraz z powrotem umieszczamy na podgrzewaczu, tak aby klej był troszeczkę bardziej miękki. I jak będzie miękki, takim oto urządzeniem, może do tej kamery pokażę, takim oto urządzeniem będę ściągał klej mechaniczny. No i taka ładna kupka kleju była między szybką a wyświetlaczem. Właściwie trochę więcej, bo jeszcze troszkę tu zostało. Teraz uruchomię drugie urządzenie, właściwie działające na tej samej zasadzie, tylko z inną końcówką, tak żeby już doczyścić ten wyświetlacz bardziej. No dobra, tyle co mogłem, to chyba już wykorzystałem urządzenia działające na nasz prąd elektryczny, jakże drogi. <laughs> No i teraz już tylko i wyłącznie czyszczenie siłą własnych, własnych rąk. Biorę sobie szmatkę. Ważne też, żeby szmatka nie była bardzo przemoczona, jak motocyklista wracający do domu w burzę, tylko taka zwilżona delikatnie, jak po lekkiej mrzawce, bo jak będzie szmatka za bardzo mokra, to w przypadku wyświetlacza I P S po prostu zalejemy te warstwy podświetlania i będzie po wyświetlaczu praktycznie.
No okej, wyświetlacz jest czysty, także można teraz przystępować właściwie już do przyklejania szybki do wyświetlacza. No i w tym celu przeniesiemy się do komory, która jest tutaj dokładnie za mną, która zapobiega opadaniu pyłków na wyczyszczone powierzchnie. Odpalam komorę. No dobra, słuchajcie, starałem się ustawić tak kamerę, żeby było widać kawałek mojej brzydkiej gęby, ale jak nie widać, to może nic straconego. Zabieram się do doczyszczania wyświetlacza. Tutaj jeszcze wezmę nową szybkę. Szybka ma już naklejony plaster kleju O C A, także trochę mniej pracy będzie. Wezmę sobie jeszcze odrywkę. Widać tu coś tam. Trochę wezmę bliżej, żeby było bardziej widać. Coś tam widać. Zabieram się za doczyszczanie już tego wyświetlacza. Patrzę, gdzie tutaj go czyścić, żeby było widać. Szybka wydaje się być wyczyszczona, znaczy wyświetlacz wydaje się być wyczyszczony do perfekcji, także mogę zrywać warstwę zabezpieczającą kleju i wstępnie wypozycjonować wyświetlacz. Mamy to. Jest chyba idealnie, także umieszczamy wyświetlacz w prasie próżniowo-ciśnieniowej. Mamy moją wspaniałą prasę próżniowo-ciśnieniową. Mamy wyświetlacz, umieszczamy go w prasie. Zamykamy, włączamy podciśnienie i sklejamy. Kiedy powietrze już jest odprowadzone, można przystępować do sprasowywania ze sobą dwóch elementów. No i po krótkiej chwili można wyjąć urządzenie z prasy próżniowo-ciśnieniowej. Wyświetlacz prezentuje się następująco. Gdzieś tutaj jeszcze jakieś drobne niedoklejenia widać, ale to wszystko pod wpływem alkohol, a, alkoholu. Ale to wszystko pod wpływem autoklawu powinno zostać usunięte. Dobra, moi drodzy, umieszczam wyświetlacz w autoklawie.
Zamykam drzwiczki, uruchamiam autoklaw i wpuszczam ciśnienie. Tak, wyświetlacz musi przebywać około dziesięć minut, w zależności od tego, jak sklejony jest. No dobra, moi drodzy, można wyjąć wyświetlacz z autoklawu. W tym celu upuszczam powietrze i otwieram drzwiczki. No i oczom naszym ukazuje się taki oto wyświetlacz, bardzo ładnie sklejony, bez żadnych pęcherzyków powietrza. No i dobra, wracamy z powrotem na blat roboczy. Można finalnie podłączyć telefon, sprawdzić, czy wszystko wyszło tak, jak powinno. Przede wszystkim, czy żaden zbłąkany paproszek się jednak gdzieś nie zapodział. Bo często jak troszkę jest porysowany wyświetlacz po dużych pęknięciach, ogólnie po pęknięciach wyświetlacze potrafią być troszeczkę porysowane. Po sklejeniu tego nie widać, ale ciężko, ciężko przy czyszczeniu odróżnić jakiś tam pyłek, paproszek od właśnie ryski. Jedziemy. Tylko żebym dotyk. I uwaga, startujemy. Pacjent żyje. Dotyk też działa. Potrzebne będzie jakieś białe tło. Słuchajcie, jest igła. Żadnego pyłka, żadnego paproszka. Wszystko jest tak, jak ma być. Sprawdźmy jeszcze dotyk. Ach, ideolo. Dobra, słuchajcie, w związku z tym, że jest wszystko ok, wyłączamy urządzenie, no i teraz można przystępować do finalnego składania. Zanim jednak będę go składał, muszę go jeszcze troszkę porozbierać. I teraz tak, bardzo ważne, wyczyszczenie plecków wyświetlacza. Wyświetlacz mogę odłożyć na bok. I teraz trzeba oczyścić ramkę telefonu. Ok, tutaj mamy jeszcze pozostałości starego kleju, który trzymał szybkę, właściwie moduł wyświetlacza do ramki telefonu, także muszę go tutaj skutecznie usunąć. No dobra, rameczkę mamy oczyszczoną. Można zamontować przednią kamerę. Cyk. Wyczyścić nieco tylne kamery. Pewnie coś tam się przybrudziły. No i dobra, możemy wziąć tego naszego gagatka sklejonego świeżo i wkleić go już do ramy telefonu.
No ja zawsze nakładam klej na boki osobno, czyli na boki przy wyświetlaczu. W sensie na wyświetlacz nakładam klej. Coś tu jakiś pyłek się zabłąkał. Drugi boczek. I górę i dół też osobno. Wygląda na to, że nic nie powinno wyświetlacza upijać, także można sklejać wyświetlacz z resztą telefonu. I teoretycznie powinienem teraz go ścisnąć, ale jest w miarę ładnie wklejony. Także złożę już do końca telefon i dopiero wtedy go ścisnę. Tak aby klej nabrał siły w ściśnięciu i żeby nam się nie rozklejał później. A, bo to odwrotnie idzie. Dobra. Ok, włącznik klika. Także jedziemy dalej. Bateryjkę wepniemy. Tutaj producent przewidział, żeby ten włącznik montować na sam koniec. Taką rewizję małą zrobił. Ok. No i teraz te pięćdziesiąt śrubek. Włącznik. Właściwie włącznik z czytnikiem linii papilarnych. I zaślepeczka. Ciach. Ok, można zakładać klapkę.
Dobra, teraz ścisnę tego gagatka tam na jakieś parę godzin i po paru godzinach zaprezentuję efekt końcowy. Efekt końcowy prezentuje się następująco. Szybka jest idealnie wklejona. Nie ma żadnych bąbelków, żadnych pyłków, a reszta telefonu wygląda tak samo jak przed naprawą. Sprawdźmy, czy dotyk działa na całej powierzchni. Także jest idealnie. Jeżeli się podobało, zachęcam do zostawienia tej motywującej łapki w górę. Staram się wypuszczać te nowe filmy co jakiś czas, natomiast jeżeli jest dużo pracy, niestety nie zawsze mam czas tymi filmikami się zająć, bo to jednak robi się telefon za telefonem, a taki filmik, no to trzeba przy tym przysiąść, poustawiać te kamery, wszystko, wszystko dograć. Nie jest to takie do końca proste, ale ostatnio staram się te filmiki wypuszczać dosyć regularnie. Także jeżeli się podobało, zostawcie tą łapkę w górę, jakiś miły komentarz, staram się na te komentarze odpisywać, albo niemiły komentarz, konstruktywna krytyka również mile widziana, subskrypcja tak samo. Do następnego, cześć!